Witam wszystkich na kolejnej wycieczce. Idziemy teraz na piękną plażę, tak zwaną Zatokę Furnje. Parking, no to tutaj można sobie autko zostawić. Ewentualnie po drugiej stronie są małe miejsca takie wjazdowe. No i kawałeczek jest na nogach. Droga kamienista nie jest najgorsza. Dość dobrze się idzie po tym. Bardzo gorąco znowu. Dzisiaj jest piękna przejrzystość. Słońce świeci bardzo ostro, ale bardzo ładnie wszystko widać. Ostatnie dni nie były takie fajne, bo nie było takiej przejrzystości. Teraz widać, jak ładnie widać bardzo daleko. Kawałek drogi na nogach jest, ale widoki są bardzo fajne. Bardzo dużo podwodnego życia. Świetne miejsce do nurkowania również. Jak ktoś lubi snurkować, również jest na co popatrzeć, bo bardzo dużo rybek. Piękne ośmiornice widziałem tutaj w tym miejscu, duże. Bardzo dużo jest rozgwiazd. Dużo obrośniętych takimi podwodnymi krzaczkami kolorowymi kamieni, skałek. Niestety to miejsce już nie jest takie bardzo prywatne, jak kiedyś tu jeździliśmy, to nikogo tu nie było. Bardzo mało ludzi wiedziało o tym. No niestety jest dużo ludzi teraz i bardzo dużo syfiarzy. Za przeproszeniem oczywiście tych, którzy tu byli i zostawiają po sobie śmieci. To zwykłe śmieciarze są po prostu. Takie miejsce powinni zostawić w czystości, a nie przyjdzie taki mietek i rzuci butelkę, papierosa, wszystko co możliwe zostawi. Puszki. Piękne widoki, jak widać. Morze piękne.
W lewo, jakbyśmy popatrzyli, to tam jest Lun. A w prawo, jakbyśmy popatrzyli, nie widać tego oczywiście, bo tu wszystko jest zarośnięte i są skałki, górki. No to tam jest Novalja, ale stara Novalja, bo to jest druga strona. Idziemy sobie dalej. Piękne urwisko tu jest. Bardzo wysoko. Tutaj skały po drugiej stronie. Drzewa fajne. Za chwileczkę wejdziemy do lasku, gdzie jest fajny cień. Bardzo fajnie, chłodno i piękny zapach. Już czuć ten lasek, zapaszek piękny, który tam właśnie jest. Świetnie się tym, tą drogą idzie, jak się już wejdzie do tego lasku. Widoczki przednie, naprawdę wysoko tu jest bardzo. Piękne widoki. No to lecimy dalej. Zazwyczaj w dawnych czasach tu była brama zamknięta. Mało kto tutaj, tak mówię, trafiał. Teraz to wszystko, nawet tu autami wjeżdżają. Nie mają żadnych skrupułów ludzie. Tak mówię, no ci, ci brudasy najwięksi. No to tutaj zostawiają taki syf po sobie, że szkoda mówić. Jeszcze jest słońce, ale widać już lasek fajnie się zaczyna. Tam później będzie fajny cienik. Zapaszek, tak jak mówię, no jest tak ładny tutaj. Pięknie tutaj pachnie. Te drzewa tutaj zrobią piękną atmosferę, fajną taką. Aż przyjemnie się idzie tędy. Proszę tam w dole. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja widzę akurat, nie wiem, czy na kamerce będzie coś widać. Myślę, że tak. W dole morze, pięknie. Kolorek niebieściusieńki. <clears throat> No i wchodzimy prawie do cienia.
No i tu ten obiecany cień. I tak chłodno, mówię wam, jak jest fajnie tędy iść. Wiaterek fajny, no jest naprawdę dużo chłodniej niż, niż na słońcu. Proszę bardzo, jeszcze morze w dole widać. Straszna susza tutaj, bo te drzewa to ledwie zipią. Tutaj na dole wszystko obeschnięte. Proszę bardzo, tu jest z drugiej strony. Niebo przepiękne. Proszę zobaczyć, jak jest ładnie. No idziemy sobie dalej. Około kilometra jest od samochodu. Znaczy zależy dla kogo, bo ci co zjeżdżają samochodami, no to po prostu prawie, że przy samej tej plaży mają tylko zejść na dół i, i jest plaża. A ja zawsze zostawiam samochód w umówionym, jakby to można powiedzieć, miejscu. Proszę zobaczyć, jak pięknie już lazurek widać na dole. Jakie morze piękne. Idziemy sobie dalej, fajnie. Zapaszek, aż miło iść. Obrócimy się jeszcze. Troszkę słońca przebija, ale to zależy, jak słońce jest ustawione. Przeważnie jesteśmy tutaj później troszkę i to słońce już jest z drugiej strony, jest całkowicie tutaj zacienione. Jak będziemy wracać, to na sto procent będzie tu całkowity cień od tych, od tych drzewek. Proszę, jak pięknie, jak to pięknie tu widać wszystko. Jakie morze ładne. Kawałeczek trzeba się przejść, ale mówię, no tu jest bardzo przyjemnie przejść tędy. No, ale ta przechadzka nie jest taka zła, bo człowiek się troszkę rozrusza, a widoczki później zarekompensują wszystko, tą całą wycieczkę, którą trzeba zrobić, powiedzmy, od samochodu. <clears throat> Pięknie na dole wszystko widać.
No i już w dole widać tak zwaną Zatokę Furnje. Widzę, że tam już jakaś łódka przypłynęła. No, ludzie tam już widzę są, plażują, ale miejsce jest naprawdę kozackie. No, warto, naprawdę warto, warto tutaj się pokwapić. <clears throat> Proszę bardzo, z góry rzut jeszcze. Jak to wygląda, jakie morze piękne, jak to cudnie wygląda wszystko. No to idziemy dalej. Zejdziemy sobie na dół. Woda przejrzysta, czyściutka. Tutaj widać gdzieś na około dwadzieścia metrów, tak mniej więcej. Jak się wypłynie dalej nawet to dwadzieścia metrów widać, co jest na dnie i to tak spokojnie. Udało mi się tutaj do trzydziestu metrów zejść. Jest naprawdę fajnie, a woda bardzo zimna, jak się zejdzie tak głęboko. No to jest bardzo zimna woda już. Także naprawdę można nawet zmarznąć. Po kilku głębszych nurkowaniach można naprawdę zmarznąć. <clears throat> No i teraz najgorszy odcinek, który tutaj jest, zejście, które jest po kamieniach, dość ostro na dół, ale nawet małe dzieci tu schodzą, więc raczej nie ma tu jakiegoś wielkiego problemu, żeby się tam dostać. Również wszystko jest w cieniu fajnie. Można sobie pomalutku zejść, niko-, nikt nikogo nie spieszy. Proszę bardzo, jak ładnie to wygląda w dole. <clears throat> Za chwileczkę dotrzemy na miejsce. Taka droga jest, jak widać, proszę bardzo. Nie jest źle. Kamienie są nie za ostre. Także spokojnie. Tu jest troszkę ściółki, bo z drzew spadają różne kolce i tutaj jest nawet dość miękko w sumie. No niestety, sporo ludzi. Jak na początek sezonu to sporo ludzi. No dużo ludzi się dowiedziało o tym miejscu.
No ale tak się to rozchodzą wiadomości. Mówię, jak kiedyś tu przyjechaliśmy, pierwszy raz tu dotarłem, no to byliśmy przez dwa albo nawet i trzy lata. Jeździliśmy tu dość często i nikogo po prostu nie było. No ale w czwartym roku zaczęło się najazd na to miejsce. Dość dużo ludzi zaczęło przychodzić. No i teraz widać czerwiec, a tu, a tu już jest trochę osób. Jedni widzę tam już, tak jak mówiłem, samochodem sobie przyjechali. Wygodniccy, no ale cóż, no każdy robi jak uważa i jak lubi. No my, tak jak mówię, wolimy się przejść, bo to jest bardzo fajna wycieczka po tym lasku. No i to widać teraz, jak to wygląda, jak to miejsce wygląda tak naprawdę. Jest cisza, spokój, można się przepłynąć. Naprawdę fajne miejsca są do oglądania. Snurkowanie polecam zwłaszcza, bo tu jest świetna woda. Ryby strasznie duże, można zobaczyć. No jeszcze pokażę trasę. Oczywiście można powiedzieć, że to jest trasa zjazdowa, a nie zejściowa. Ale tak mówię, nie jest źle. Można sobie bez niczego poradzić. Nawet dzieci tutaj schodzą, więc nie jest jakiś problem, żeby się tu dostać. No to może na tym skończę, bo nie będę tam ludzi nagrywał. Jeszcze widoczki naprawdę fajne. Malutkie fale widzę, że są. No więc pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania moich innych filmów.